Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzeszło o piątej dwadzieścia cztery, a zajdzie o dwudziestej trzynaście. Imieniny obchodzą Lech, Klara i Julian. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś Dzień Młodzieży. Motto na dziś? Młodość nie jest etapem życia, lecz stanem ducha. Liv Ullmann. trzysta pięćdziesiąte siódme wydanie codziennika motywacyjnego. Zapraszam. Dziś o pewnym game changerze, o pewnym patencie, skillu, który pozwoli wykonać w twoim życiu małą woltę, a ta wolta przyczyni się do tego, że będziesz czuł albo czuła się dobrze. Dla twojego samopoczucia, dla twojego zdrowia psychicznego. Pewno złamanie stereotypu, schematu, zachowań powtarzalnych aż do pożygania. Posłuchaj bardzo uważnie. Wielu z nas żyje w takim życiowym kieracie. Wstaje rano, mycie, kawka, wyjazd do pracy, to samo auto, ta sama trasa, ten sam tramwaj, w pracy ci sami ludzie, powtarzalne czynności, potem powrót, zakupy w tym samym hipermarkecie, supermarkecie czy tam czymkolwiek. W domu podobna kolacja, ci sami ludzie, no może będzie inny serialik na Netflixiku. I to wszystko. I wielu żyje tak przez całe dekady, no przez wiele lat albo miesięcy. I w pewnym momencie swojego życia zaczyna zastanawiać, że odbijają swoje dni na ksero. Każdy dzień jest podobny do poprzedniego. Taki sam, taki sam do znudzenia, taki sam do pożygania. Robimy te same czynności każdego dnia. I w pewnym momencie zaczynamy zastanawiać się, czy to ma w ogóle sens. Czy to wszystko, co my robimy, czego doświadczamy, ci sami ludzie, ta sama praca, te same sklepy, te same czynności, to w ogóle po co? Po co to robić? Bardzo wiele osób, jak sobie to uzmysłowi, zaczyna popadać w jakieś stany depresyjne, w jakieś sytuacje, które mówią im, że to, co robią, nie ma absolutnie sensu. No bo ileż można robić to samo każdego dnia, każdego dnia przez rok, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście lat. To straszne. I zaczynają rozkminiać, co tu zrobić, żeby się wyrwać z takich rzeczy. I w wielu sytuacjach jest za późno, bo oni nie znają innego schematu. Ale wielu dotyka pewna myśl, pewien taki języczek uwagi, że co by było, gdyby zacząć robić coś, czego do tej pory się nie zrobiło. I to jest patent, o którym ci dzisiaj opowiem, jak on może wpłynąć dla twojego dobrostanu i dlaczego warto to robić. Posłuchaj bardzo uważnie. Jest takie wytarte jak tatarskie siodło hasło w rozwoju osobistym, które spotkałem już miliardy razy na różnych Facebookach, na YouTubach, w książkach rozwojowych, na mottach, na kartkach motywacyjnych, wszędzie tam, gdzie takie rzeczy się umieszcza. Jeśli zawsze robiłeś to, co zawsze robisz, zawsze otrzymasz to, co zawsze otrzymywałeś. Koniec, kropka. Zgadzam się z tym hasłem w stu pięćdziesięciu procentach.
Jednakże nasze życie ludzkie to nie jest coś, co podlega takiemu schematowi, który my musimy powtarzać każdego dnia, do pożygania, dokładnie tego samego dnia, w tych samych momentach, w tych samych częściach tygodnia robić dokładnie te same rzeczy. No może będzie się różniło jakimś strojem, w który się ubierzemy, czy cokolwiek. Co zrobić, żeby poczuć się dobrze? Żeby to wszystko, co robisz powtarzalnie każdego dnia, nabrało większego sensu? Otóż na zasadzie samostanowienia należy robić rzeczy, które cię bardzo jarają, a które do tej pory były traktowane przez ciebie, że fajnie byłoby, ale. I tutaj powstawały wszystkie te odpowiedzi, które sobie wpisujemy, że ale przecież nie mam czasu, ale przecież nie mam, nie umiem, albo nie potrafię, albo nie wiem jak i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, co zrobić? Posłuchaj pewnych trzech inspirujących opowieści, a potem powiem ci, co dalej. Mam koleżankę, Julitę, imię prawdziwe, Julita słucha, pozdrawiam cię. Julita jest architektem. Kilka lat temu rozmawialiśmy na temat powtarzalności jej pracy. Ona mówi, wiesz, no w sumie ja projektuję jakieś rzeczy, ja robię, potem przychodzi inwestor, akceptuje albo nie, jak zaakceptuje, to jest realizacja, jeździmy, doglądamy, ale generalnie moje wszystkie dni, odkąd zaczęłam pracę w architektonicznym biurze, są takie, że ja przychodzę, siadam przy komputerze, włączam kada i cisnę. I po ośmiu godzinach wstaję, często zgrywając to wszystko na jakiś nośnik danych, zabieram do domu, żeby to skończyć. Wracam dokładnie tą samą trasą, ten sam sklep i tak dalej. W domu obiad, jakieś tam krótkie rozmowy i znowu Julita siedzi do dwudziestej drugiej, trzeciej i poprawia, nanosi, uzupełnia. Dokładnie w innym komputerku, ale dokładnie ten sam patent, ten sam projekt i tak dalej. I spotkałem się z Julitą i rozmawialiśmy bardzo długo. Ona mówi, kurczę, nie dam rady tak dalej. To nie może tak być. Już wymyślałam, że może ja bym się zajęła tym albo siamtym i tak dalej, ale nie mam przestrzeni ku temu. Tutaj mi dobrze płacą, tutaj się zgadza ekonomia, tutaj jestem zadowolona, ale powtarzalność tego procesu naprawdę mi morduje. Co mam zrobić? Podczas tej rozmowy przypomniał mi się natychmiast, bo to stary coachingowy patent, żeby przełamać schemat, żeby zacząć robić coś, co cię bardzo kręci, ale odkładasz to. Znaczy chciałabyś, ale się trochę boisz, chciałbyś, ale trochę nie umiesz, chciałbyś, ale ludzie co powiedzą, chciałabyś, ale przecież no jak to nie uchodzi, nie wypada i tak dalej. Opowiedziałem o tym Julicie, że należy wybrać coś ze swojej przestrzeni, co cię bardzo interesuje. Znaczy nie na tyle, żeby to robić natychmiast, już lecieć, ale coś, czemu dajesz swoją uwagę w jakichś tam sytuacjach życiowych, że o kurde, fajnie, może bym to zrobił albo zrobiła, ale, te, ale to podziwiasz kogoś, jak ktoś coś robi, to co cię kręci. Ale z jakiegoś powodu mówisz, nie, no nie ja, ja się nie, ale, ale fajnie, ale ja się nie nadaję, ale, ale dobrze byłoby. Opowiedziałem jej o tym.
I na tym skończyła się nasza rozmowa. Minęło kilka dni i es em esem dostałem zdjęcie klarnetu. Mówię, kurde, what the hell, o co chodzi? Dzwonię. I Luta mówi, no posłuchałam ciebie. Poszłam do sklepu, kupiłem klarnet, szkołę gry na klarnet, cisnę, gram coś. W ogóle wszyscy się ze mnie śmieją, domownicy pukają się w czoło, Julka na stare lata zwariowała, kupiła klarnet i gra na klarnecie. W ogóle bez sensu. Ale mówi, że to jej sprawia kwadrans, dwa, trzy dziennie, godzina nieraz. Bo tak sobie ustaliła, że choćby skały srały, jest godzina dla Julity i jest ciśnięcie na klarnecie. I gram. Ja mówię, kurde, fajnie, sprawia ci to radość? Mówi, nawet nie masz pojęcia jak. Uśmiecham się sama do siebie, ludzie klepią się w głowę w biurze, że dlaczego ty się tak cieszysz? I ona mówi, no będę w domu, pogram sobie na klarnecie. I w ogóle wszyscy robią duże oczy i pokazują świderek na czole. I minęło kilka lat od tej rozmowy. I ja miałem okazję kilka tygodni temu uczestniczyć w pewnym wydarzeniu, gdzie grała Julita z takimi samymi dziewczynami jak ona, które kiedyś wymyśliły coś, że będą coś robiły i zaczęły to robić i sprawia im to radość. I podszedłem po tym koncercie do Julity i mówię, Julka, jak to zmieniło twoje życie? A ona mówi, że to jest coś, na co czekasz, że to jest coś, co cię nakręca, że zaczniesz to robić, że to jest coś, pomimo tych wszystkich uśmiechów kiedysiejszych, bo teraz już nie, wszyscy wiedzą, że Julita gra, koniec, kropka. To jest coś, co ratuje psychę, bo nawet jak jest źle, jak cię szef dojedzie, jak się coś wydarzy takiego, że kurde, co by tu robić, to zamiast bani wina albo jakichś innych dziwnych rzeczy, klarnet. I mówi mi, odpuszcza wtedy. I wtedy ja wiem, że robię coś, co zadecydowałam o tym sama, od początku do końca, co mnie jara, co zawsze przez wiele dziesiątków lat chciałam robić, ale z jakiegoś powodu nie robiłam, bo myślałam, że nie chcę, nie uchodzi, nie mogę, nie będę i tak dalej. Teraz nie mam takiego żadnego oporu. Po prostu gram, kupuję kolejne szkoły na klarnet, gra z jakimiś muzykami, nagrała jako gość partię klarnetu na jakiejś płycie. Szczęśliwa. Ja mówię, a jak biuro architektoniczne? Ona mówi, no właśnie, ten klarnet jest spoiwem pomiędzy tym, co ja zawsze chciałam w życiu robić, a między tym, co chcę robić. Pomimo tego, że jara mnie rysowanie, projektowanie i tak dalej, to wiesz, powtarzalność tego patentu jest na tyle straszna, że musiałam w coś uciec. Jedni uciekają w używki, ja uciekłam w klarnet. Kumasz? Zacznij robić coś, co cię frapuje, co cię interesuje, co przyciąga twoją uwagę, ale jak o tym myślisz, zawsze mówisz sobie w głowie nie, nie, nie ja, nie nada, nie, ale to przecież nie uchodzi, ale nie chcę. Spróbuj, to jest absolutny game changer w życiu. Taki, który ustawia w głowie, taki, który czyści psychikę, taki, który pozwala zapomnieć o tym wszystkim, co cię dojeżdża, co nie działa, co nie wychodzi To, co przed tobą zrzuca życie, te wszystkie wyzwania, te wszystkie... Ja wiem, że my ciśniemy do przodu, ja wiem, że my jesteśmy wszyscy zdobywcami, jesteśmy zmotywowani, zajarani i tak dalej. Ale wybierz sobie coś i spróbuj. Nie musi to być od razu lot na, palara, na paralotni nad Krakowem albo, nie wiem, skok na bungee z Giewontu. To nie odchodzi. Chodzi coś, co jest w zakresie twojej ręki, w zasięgu twojej ręki. Coś, co możesz wstać i powiedzieć, kurde, dobra, robię to. I zacząć to robić. Zobaczysz, jak to czyści. Opowieść druga. Krzysiek, prawnik. Imię prawdziwe. Krzysiek też słucha. Pozdrawiam. Dokładnie taka sama sytuacja. Powtarzalność, kancelaria, jakieś przeglądanie papierów, akta sprawy, wizyta w sądzie, wizyta u notariusza, wizyta w prokuraturze i tak dalej. Wszystko fajnie. Fajny dom, fajny samochód, fajna żona, dochód narodowy Etiopii brutto jako pensja. Super. I rozmawiamy kilka tygodni po rozmowie z Julitą, bo w moim życiu tak się często dzieje. I opowiedziałem, jak mi Krzysztof opowiedział ten patent, że już jest tak dojechany, że mówi, muszę coś ze sobą zrobić, bo zwariuję. Opowiedziałem mu o Julicie. Opowiedziałem mu o tym, żeby zacząć coś robić, co cię kręci, ale do czego nie miałeś przekonania, albo uważałaś, albo uważałeś, że kurde, no jak to? Przecież nie uchodzi, nie dam rady. I na tym też się skończyła nasza rozmowa, absolutnie, bo to bardzo ogarnięty koleś, Krzysztof, pozdrawiam raz jeszcze. I po kilku tygodniach, po kilku długich tygodniach, jak zapomniałem o całym temacie, bo to minęło ze trzy miesiące, dostałem zdjęcie. Dostałem zdjęcie fragmentu pola, na którym były wsadzone takie patyki i na tych patykach były wsadzone jakieś rośliny z takimi pomarańczowymi chorągieweczkami. Mówię, kurde, dzwonię, mówię, Krzysiu, co? Mówi, no, tak jak mówiłeś, chciałem mieć zawsze winnicę, a że mam kawałek działki, to se posadziłem kilkadziesiąt winorośli i teraz tam jeżdżę, spędzam tam każdą chwilę, między sądem a prokuraturą, między napisaniem jednego pozwu a drugiej apelacji, między wizytą w domu i robieniem tego, co winny, przykładny mąż winien zrobić, i biorę też rodzinę i jadę tam i robię. I chodzę w gumowcach, w rękawicach, mam sekator i nie myślę. I to czyści, to ustawia. Bo te wszystkie wczasy w Chorwacji, w Egipcie, w różnych innych zakątkach, to była tylko męczarnia. Teraz robię coś, co mi sprawia naprawdę dużą radość. Ja mówię, ja wiem, że ta winnica moja to kilkadziesiąt sadzonek. Ja wiem, że to może zmarznąć, jak przyjdzie zima. Ja wiem, że nie będę za chwilę produkował wina, bo to nie jest na tyle i przede wszystkim tego nie potrafię. Ale małe kroki czyszczą mi głowę. Zrobił tak, jak pomyślał, tak jak powiedział. A przez wiele lat, jak oglądał jakieś winnice w telewizji, jakieś katalogi, jakieś gazety, oglądał jakieś reportaże, czy podziwiał wszystkich tych, którzy się zajmują winem, który mówi, fajnie byłoby mieć winnicę. I to nie jest winnica taką, jaką sobie teraz wyobrażasz. To nie jest wielkie pole na słonecznym wzgórzu, gdzie jest milion osiemset czterdzieści siedem tysięcy różnych gatunków winorośli. Nie, to jest skrawek ziemi, gdzie rośnie kilkadziesiąt, no może kilkaset szczepów różnej maści, bo on odpoczywa przy tym.
To naprawdę czyści głowę. Polecam ci robienie czegoś, co do tej pory było niby twoim marzeniem, ale takim, hmm, że no nie uchodzi, nie chcę, nie mogę. Opowieść ostatnia. Anka. Też moja koleżanka, też imię prawdziwe. Nie wiem, czy Anka słucha. Zadzwonię do niej jutro, powiem, żeby sobie posłuchała. Stomatolog. Stomatolożka, jak powiedzą ci, którzy uwielbiają feminatywy. Rozmawialiśmy przed pandemią na temat tych wszystkich powtarzalnych czynności, tych samych pacjentów, tych samych przelotów, tych samych zamówień, wierteł, tych wszystkich innych rzeczy, które konieczne są stomatologowi do tego, żeby naprawiać zęby innym ludziom. I też padło bardzo podobne zdanie jak w dwóch poprzednich przypadkach. Powtarzalność mnie zabija. To są, to są takie rzeczy, to są tak przewidywalne, powtarzalne. Oczywiście te wszystkie przypadki tych pacjentów na tym fotelu są różne, no bo jeden ma to, drugi ma tamto. Ale wszystko, co dzieje się wokół tego, ta trasa do pracy, to otwieranie gabinetu, to zamykanie, to robienie zestawień, te umawianie pomocy, te wszystkie rzeczy, które są identyczne każdego dnia. Zmieniają się ludzie, zmieniają się ich historie w fotelach, ale nadal to jest ten sam skill. Co mogę robić? Ja mówię, słuchaj Ania, nie wiem, ale wiem jedno. Jest taka metoda, która mówi, żeby wybrać coś, co się chciało robić albo co cię frapuje, a z jakiegoś powodu tego nie zrobiłaś przez wiele lat. A co cię kręci, co cię jara, co byś mogła robić, ale nie robisz, bo i tutaj wpisz wszystkie wymówki, dlaczego tego nie robisz. I na tym też się skończyła rozmowa. I jak zwykle w moim życiu zdarza się tak, że ja na odpowiedź od drugiej strony nawet nie muszę długo czekać. I tak było też i tym razem. Pękły mi buty, jak to buty mają w zwyczaju, czyli pękła podeszwa. I wziąłem, spakowałem te buty, bo były na gwarancji i pojechałem do pewnego sklepu dla biegaczy w Krakowie. I wchodzę do tego sklepu, a na wielkim hokerze, na którym się siada, jak się przymierza buty, przed nią klęczący sprzedawca siedzi moja koleżanka Anka, stomatolożka, z nowymi butami do biegania na swoich nogach. Mówi cześć, uśmiech od ucha do ucha. Ja bym się tam prędzej spodziewał papieża, swoich kolegów świrów, którzy wymyślają dziwne sytuacje, że lecą w Himalaje w czwartek, a jest dzisiaj środa rano. I mówię, co ty tu robisz? Ona mówi, no właśnie, zaczęłam biegać. Zawsze chciałam robić to, ale nie mogłam, bo... I tutaj rozmawialiśmy, ale mówię, jak ty biegać? Przecież ty biegałeś z W F u trzy z dwoma całe życie. Mówię, jak? I opowiedziała mi historię, że zawsze ją jarało bieganie, ale nie takie bieganie, wiesz, po asfalcie, że tam se biegniesz tutaj jakoś gdzieś na błoniach, czy w koło, czy u, u, uczestniczysz w jakimś tam malutkim biegu, albo sobie wkładasz obcisłe i biegniesz pięć i pół kilometra i robisz zdjęcia na fejsa. Nie, Anka poszła po grubości. Powiedziała, zawsze chciałam biegać ultra, zawsze chciałam biegać w górach, zawsze chciałam biegać i robić to i to, co zawsze robią ludzie, którzy biegają w górach. Ja mówię, kurde, wiesz, to jest w ogóle... Nie, no mówi, to jeszcze długa droga przede mną, ale zaczynam. Na razie tutaj krakowskie dolinki, potem zobaczymy. I zobaczyliśmy kilka dni temu, nie dalej jak tydzień czy półtora, jej Facebook wyświetlił mi zdjęcie Anki w jakimś tam strasznym biegu szatańskim, ultramaratonie w górach, w Bieszczadach, gdzieś, gdzie się biegnie w nocy sto kilometrów, wilki, niedźwiedzie i te wszystkie inne rzeczy. I dobiegła do mety, bo to nie chodziło o to, żeby tam zająć pierwsze, ósme i piętnaste miejsce, tylko żeby przebiec po górach sto kilometrów. To jest dla mnie kosmos. Zadzwoniłem na drugi dzień i rozmawialiśmy bardzo długo, półtorej godziny przez telefon. A ja półtorej godziny potrafię rozmawiać tylko z dwoma osobami, z Ratyńskim i z Juszkiewiczem. Z każdym innym nie potrafię. Tym razem rozmawiałem z Anką półtorej godziny. I ona mówi, ta jedna rozmowa, ta jedna decyzja, ta jedno, to jedno postanowienie, ten jeden impuls zmienił moje całe życie. Ja leczę pacjentów, ja im przynoszę ulgę, ja im naprawiam zęby, ja z nimi rozmawiam, ich edukuję. Ale ja wiem, że jak ja wyjdę i wrócę do męża, do dzieci, tam te wszystkie rzeczy, które zawsze mogę włożyć obcisłe i pocisnąć w Dolinie Mnikowskiej czy gdziekolwiek indziej, uchetać się po same kokardy. Ale potem wiem, że robię coś, co zawsze chciałam robić, a czego sobie odmawiałam, albo wydawało mi się, że nie mogę, że nie potrafię, że nie będę, że jestem za słaba i coś takiego. I mówi, to tak ustawia w głowie, a wiesz, bieganie, to powiem ci z drugiej perspektywy, to jest taki sport tak jak z gitarami. Ja to zauważam u siebie. Ja mam gitar chyba jedenaście czy dwanaście. Najpierw jedna, niespiesznie, potem druga, przecież trzy też są fajne. To biegacze tak samo mają z butami i z tymi wszystkimi ładnymi do ubierania. I poza oczywiście całym procesem A. Grania na gitarze, B. Biegania. Dla wszystkich tych ludzi, których historię ci opowiedziałem, to złamanie schematu, to robienie czegoś, czego nie robili całe życie, a zawsze gdzieś podświadomie chcieli robić, było absolutnym game changerem. U ciebie będzie dokładnie tak samo. Ale tutaj należy spotkać ze sobą dwie siostry, o których ci zawsze powtarzam, determinację i konsekwencje, a na samej górze ma być postanowienie. Jeżeli postanowisz, to zacznij to robić, a jak zaczniesz to robić, absolutnie zmienia się wszystko. I tak jest ze wszystkim w ludzkim życiu, bez względu na to, czy to właśnie takie czyszczenie głowy poprzez bieganie, nie wiem, grę na klarnecie, uprawianie winnicy, czy tam czegokolwiek innego, nie wiem, szydełkowania, sklejania samolotów, wybierz sobie co chcesz. Bo to jest coś, co łamie twój schemat, co łamie twoje zachowania, które są identyczne albo bardzo, ale to bardzo podobne do wszystkich tych, które robiłaś albo robiłeś tydzień, dwa, miesiąc, pół roku, rok i dziesięć lat wstecz. Rozumiesz? To bardzo czyści. Polecam ci taki patent. Wybierz coś, co cię jarało, co myślisz albo myślałeś, myślałaś, że no fajnie byłoby, ale. I wygoń te ale i zacznij to robić. I zobaczysz, co się wydarzy w twojej przestrzeni. Czego z całej siły ci życzę. Ja takich patentów, takich łamania schematów zrobiłem kilka razy w życiu. Opłaca się. Warto. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co i z jakiego powodu. Do końca tego podcastu mojego albo waszego ukłony do samej ziemi zasyłam.
Zaczął się nowy tydzień, półmetek wakacji już za chwilę. Yy, Ktoś napisał, łysy, przedłuż promocję półmetek, bo półmetek to jest jakieś półmety. No jest półmety, półmetek wakacji był pierwszego. Ale dobra, do końca tego tygodnia hasło półmetek rabatuje wszystko w sklepie, oprócz oczywiście natychmiastownika antystresowego. Natychmiastownik w waszych skrzynkach. Wiem o tym, bo wiele, ale to wiele maili dostałem. Dzięki w ogóle, o, medytacja peleryna sztos, a tam oddech super. To ja wam dziękuję za to, że podjęliście A. wyzwanie rozprawienia się z lękiem, B. że zrobiliście to, co mieliście zrobić, czyli przystąpiliście do procesu okiełznania tego, co paraliżuje. Notabene natychmiastownik antylękowy jeszcze jest, można klikać, link w opisie dla wszystkich. I zostawiamy cenę taką, jaka była, dlatego że wielu napisało, nie, no w stary wakacje, coś tam. Macie. Dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko do samej ziemi i życzę wam naprawdę cudownego tygodnia. To przedostatni tydzień wakacji dla wielu. Więc zróbmy, żeby było fajnie przez te ostatnie dwa tygodnie wakacji. W środę ciekawy gość, Maja Krause, będzie moją i waszą gościnią albo gościem, wybierzcie sobie w lepszej połowie tygodnia. Porozmawiamy o masażu, o refleksologii, o medycynie chińskiej, o rzeczach, które zapewniają naprawdę fenomenalny dobrostan. Tymczasem cudownego tygodnia, dziewczynki i chłopcy. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Słyszymy się jutro o szóstej rano. Pa! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.